Hej, hej, tu Oskimezo. Sorry, że tamten odcinek się urwał, ale niestety musiałem coś odpisać i nagle mi się tutaj przerwało. Yy, wiecie co? Wbi... Kurde. Jajcie. Yy. Kurczę, nie chce mi się na tym serwerze nagrywać, choć tu jest dużo osób fajnych. Wbijajcie na serwer. Kurde, nie wiem na jaki serwer. Yy, Jaś. Albo nie, nie Jasia. Mm. M C Survi. Tam nagrywam. Tam nagry... Kur... Zbano na... Zbano, zba, zba, zbanowany na odcinku. Pięknie. Brawo. Oskimezo. Gratulacje. Gr gratulacje, ja pierdykam. Ziomeczki, gratulacje, no. Gratulacje, jestem genialny. A. Dołącz. Do na Vertex Hub wejdziemy. Jezu, gratulacje. Jezu. Dobra. Nie wiem, czy tu będzie bardziej ścinać niż tam. Mam nadzieję, że nie. Na Minecraft Party. Piszcie mi, co mam nagrywać, bo już nie wiem, niedługo będę Paydaja nagrywał na przykład i Risena serię zrobiłem już, ale niedługo wstawiam następne filmy. I powiedzcie mi po prostu, co mam robić w, na Skywarsach, czy w ogóle tutaj w Minecrafcie, czy w ogóle w, w Risenie, nie? Dobra. Wejdźmy sobie na survivale. Nie, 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 nie. Jakie survivale? Jak youtuberzy zero, jak ja tu jestem, kurde, Bolek. Oh yeah. Nie, dobra. Hardcore Annihilation uh, Skywars. Hardcore. Kurde, gdzie jest... A, tu jest Skywars, no tak. Wejdziemy na serwer dwa. Nie, na serwer czwórkę może.
Polecam muzykę na moim kanale, jest spoko całkiem. Choć tam się darłem, nie chcę, żebyście tego s-, nie chcę po prostu, żebyście to słyszeli. E, dobra, no to teraz tak wbijamy sobie na, na twierdzę cztery. dwa versus jeden ktoś napisał. Bije ci trollu. Pozdro dla Trollusa X D. Nie wiem, czy mój kanał zobaczy w ogóle. Nie wiem, dobra, kończę ten odcinek, bo jakoś mi się nie chce tak nagrywać zbytnio. Ale nie wiem, czy to wstawię, czy to nie wstawię. Wstawię, ale y, nagram po prostu na innym serwerze i w ogóle w czym innym. No.